Cześć! W dzisiejszym nagraniu pokażę, w jaki sposób możemy stworzyć zlecenie produkcyjne za pomocą zamówienia sprzedaży. Nie przedłużając, idźmy do zamówienia sprzedaży. Tworzymy je standardowo. Ja sobie już oczywiście wybieram tutaj dane z szablonu. Możemy sobie wybrać nasz wyrób. W moim przypadku będzie to układ hamulcowy. Na magazyn podstawowy. Ilość 50 sztuk. No i zwolnimy sobie nasze zamówienie sprzedaży. Następnie wchodzimy w akcję, planuj, planowanie. No i tutaj możemy, na górze jest taki przycisk utwórz zlecenie produkcyjne. Stworzymy sobie zlecenie produkcyjne. Program pozwala nam wybrać, czy chcemy, żeby było zwolnione, potwierdzone, planowane oraz typ dla zapasu lub dla zamówienia. Weźmy sobie potwierdzone. Klikamy tak. Dostajemy komunikat, który informuje nas, że zlecenie zostało utworzone. Potwierdzamy. Następnie za pomocą przycisku śledzenie zamówienia możemy sobie podejrzeć nasze zlecenie produkcyjne. Klikamy pokaż. No i możemy sobie tutaj ładnie zobaczyć, jak program wygenerował nam zlecenie produkcyjne oparte o nasze zamówienie sprzedaży. To tyle w dzisiejszym materiale. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się, cześć.